Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Amatorska Liga Piłki Nożnej Spartan Cup to emocjonująca walka o punkty. Na przestrzeni całego sezonu rzeczywiście wygrywa najlepsza drużyna poszczególnej klasy. Nieco inaczej wygląda gra w Pucharze Ligi. Tu często decyduje dyspozycja dnia czy odrobina szczęścia, dlatego piłkarze i kibice uwielbiają puchary. Także Puchar Ligi z Krajewskiego. W zawodach w edycji 2014 wzięło udział 36 drużyn. W niedzielę o miano najlepszej walczyły 3. Każdy grał z każdym. Mecze wyłoniły triumfatora. W pierwszym spotkaniu Mateko Huby mierzyły się z Kruczkami. Rozpoczęły od silnego strzału Kruczki. Prowadzenie objęli jednak ich przeciwnicy. W 9. minucie Zarówny po błędzie obrony zdobył pierwszą bramkę. Kruczki jeszcze nie zdążyły otrząsnąć się ze straty inauguracyjnego gola, a było już 0-2. Znów w roli głównej wystąpił Zarówny. Ten zawodnik był pierwszoplanową postacią. 3 minuty później podwyższył na 3-0. Na 2 minuty przed końcem Jaroń strzelił czwartą bramkę i ustalił wynik końcowy. W drugim spotkaniu do boju przystąpiły Kruczki i M-Power Wiko. Mecz toczył się pod zdecydowane dyktando tych drugich. Już na początku spotkania Konieczny wykorzystał błąd obrony i było 1-0. W 8 minucie zrobiło się 2-0. Z karnego podwyższył Witkowski. 3 minuty później 3-0, a na listę strzelców wpisał się ponownie Witkowski. Jeszcze przed przerwą ten sam zawodnik zdobył trzecią swoją bramkę. Końcówka należała do świetnie dysponowanych graczy M-Power Wiko. W 30. minucie Osewski podwyższył na 5-0, a w 39. minucie ten gracz ustalił wynik starcia na 6-0. Ostatni mecz decydował więc o tym, kto zostanie zwycięzcą tegorocznej edycji Pucharu Ligi. M-Power rywalizował z Mateko. Ci drudzy musieli triumfować, by sięgnąć po trofeum. Worek z bramkami rozwiązał się w drugiej połowie. Prowadzenie M-Power Wiko dał Witkowski, który wykorzystał karnego na 2-0, podwyższył Krzysztofczyk. Mateko odpowiedziało kontaktowym golem. Karnego na bramkę zamienił Jaskulski. Wynik spotkania i losy pucharu ostatecznie rozstrzygnął Witkowski, który strzelił trzeciego gola dla M-Power Wiko. Najlepszym strzelcem turnieju finałowego został właśnie Mateusz Witkowski. Zdobył dla zwycięzców aż 5 bramek.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.